Cześć, witam Was serdecznie na dorota.in. Pokażę Wam dzisiaj przepis na sałatkę kuchni libańskiej. Niedawno miałam okazję spróbować tej sałatki, kiedy podróżowałam do Tajlandii i miałam przerwę na lotnisku w Doha. To będzie sałatka tabbouleh, sałatka, którą oryginalnie przygotowuje się z kaszy bulgur, ale u mnie na wsi nie było tej kaszy i w związku z tym mam kaszę kuskus, którą już sobie zdążyłam wcześniej zaparzyć, a do tego jeszcze pomidor, papryka, natka pietruszki, może być też odrobina kolendry, jeśli macie, i świeża mięta oraz ogórek, cytryna, czosnek i opcjonalnie orzeszki piniowe. To kaszę na razie odstawię sobie na bok, ona powinna przestygnąć, ale przykryję ją, bo mam mało tutaj miejsca. I to, co muszę zrobić, to posiekać cebulę. Ona może być posiekana drobno, ale może być też posiekana w takie drobne pióreczka. Mam już cebulkę drobno pokrojoną. Do tego jeszcze teraz czosnek. On może być przeciśnięty przez praskę, ale najlepiej go po prostu też drobno pokroić ręcznie. Wtedy będzie też w sałatce taka przyjemna chrupkość dodatkowa od czosnku. A właśnie to jest sekretem udanych sałatek, że te składniki nawzajem smakowo się uzupełniają, ale też konsystencja jest taka, żeby coś tam między tymi zębami jednak delikatnie sobie pochrupywało. Czosnek drobniutko pokrojony i teraz posiekanie jeszcze drobno pietruszki. Pamiętajcie, dobrze jest siekać pietruszkę nożem ceramicznym, dlatego że wtedy ta witamina C, która jest w niej zawarta, trochę mniej się utlenia. I oczywiście najlepsza jest świeża pietruszka. Im świeższa, tym tej witaminy C w pietruszce jest po prostu więcej. Z cytryny wyjęłam pestki i teraz ja nigdy nie robię tego tak, żeby przygotowywać w osobnym jeszcze naczyniu sos. Nie chce mi się, przyznaję się od razu, tylko trochę tego soku z cytryny dodam tutaj, a właściwie można by było, i to jest też bardzo dobry trik, tym sokiem z cytryny skropić wcześniej ogórek, dlatego że ogórek i pomidor, kiedy są w jednej sałatce, to ogórek blokuje przyswajanie niektórych składników odżywczych z pomidora, więc jeśli na przykład to są jedyne warzywa, które zjecie danego dnia, to wiadomo, że dobrze by było, żeby jednak jak najwięcej z nich mieć, ale to nie jest prawdą, że to jest trujące połączenie, nie wierzcie w takie mity, to nie. To nie, jeśli to by była prawda, to po prostu wszystkie właśnie te sałatki tych mieszkańców krajów śródziemnomorskich, czyli na przykład sałatka też grecka, byłyby po prostu szkodliwe i oni nie cieszyliby się takim długim życiem i zdrowiem. Oliwa z oliwek do tego, oliwa z oliwek extra vergine, Dorota, już za długo się różnych języków uczysz, się zaczynają mieszać. Pomidor i ogórek w drobniutką kosteczkę i tak samo paprykę. Można też, jeśli lubicie na przykład takie ostre smaki w sałatkach, dodać sobie tutaj odrobinę ostrej papryczki chili i wtedy jeszcze ta sałatka uzyska taką dodatkową moc. Trochę cytrynki na ogórek i na sam koniec jeszcze teraz pokrojenie świeżej miętki.
Można kilka listków też zostawić do dekoracji, ale już mam sporo natki pietruszki. I wszystkie te składniki razem teraz można już wymieszać i odstawić, żeby sałatka się troszeczkę przegryzła. I jak widzicie, prosty przepis na bardzo smaczne, czy to śniadanie drugie do pracy, czy obiad, czy kolację. Zależy, czy ktoś jest na diecie, to taka sałatka na obiad też jest bardzo pożywna. Polecam. Mieszam dokładnie całość i odstawiam teraz na około 30 minut, minimum 15, żeby wszystkie składniki jeszcze się w tej sałatce przegryzły. Doprawię odrobiną soli i pieprzu. I moja sałatka tabbouleh jest gotowa. Moi drodzy, dzięki serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. Czekam na Wasze komentarze, z jakimi dodatkami Wy zdecydowaliście się ją przygotować. Zapraszam po więcej filmów na dorota.in i do zobaczenia. Pa!